Cześć wszystkim, tutaj Filip Bryk, a dzisiaj jak zwykle gram sobie w Minecrafta i dzisiaj pokażę wam nową wioskę, którą zbudowałem na Diamentowicach. Tak wiem, wioska we wiosce, no to taka, no lipa trochę, ale dobra. Ogólnie pójdziemy tam sobie teraz. No i tam już widać kawałek dachu właśnie. A więc musimy iść do sklepów dolnych, ale jestem mega głodny w Minecrafcie, a więc musimy sobie coś zjeść. No w tej skrzynce akurat nic nie było, ale może w pizzerii coś będzie. Nie wiem, czy da się jeść suszone wodorosty, krosnosty to się chyba nazywa, ale spróbujemy. Mamy. I dobra widzowie, da się to jeść, a więc dobra informacja. Ja sobie wypełnię cały pasek tego. Mamy tam ogólnie dwa domki w tej wiosce, a więc no na razie mało, ale no dobra, ja tutaj już wypełniłem sobie cały pasek. Chowam te krosnosty, no i idziemy sobie do właśnie sklepów dolnych. No i dobra, tam ogólnie to jest Wodolandia, ta nowa wioska. Będzie ona żółto-czarna, może jakieś inne zbudujemy domki. Ale na razie mamy takie, bo takie, nie wiem, po prostu takie zbudowałem. I to jest pierwszy domek. Jest to najbrzydszy domek, jaki kiedykolwiek zbudowałem. Mam plan tu zamieszkać. Nie w tym domku, ale w tej wiosce. No i on jest taki brzydki, no raczej tutaj nic nie ma. A więc, no, idziemy teraz do drugiego domku. On już jest w miarę, widzowie, ładny. On już jest ładny. A więc jest on tutaj, no i on wygląda tak. No, nie wiem, ocencie wioskę, a więc co? Pa, widzowie. Dobra, ocencie tę wioskę, pa.